Z tej strony Gumball Elo i dzisiaj jest ze mną Pio. Tak. Druga seria z moim kuzynem. No i zagrajmy. Bo prosił mnie, żebym z nim nagrał odcinek, no to jeszcze nagramy drugi odcinek, no. Fajnie, że tak nagrywam z nim, bo chcę z nim nagrywać, bo fajnie się z nim nagrywa i gra. No, dzisiaj to jest odcinek gram tylko. Ja gram tylko Piper, no i wiecie, jak nie będę mi, nie będzie mi się chciało grać, to będę musiał grać, yy, bo tak se zrobiłem, no. Więc gram tylko Piper. Więc sorry, Pio, jak obejrzysz ten odcinek, że sorry, że no jak będziesz chciał, żebym zmienił postać, to sorry, no ale gram tylko, no. A jak jest gram tylko, to muszę grać tylko. No, a dzisiaj gram tylko Piper, no. No ale... No dobra, kruka bierze. Ty dwudziestą rangę już ma. No, kruka już miał od dawna, Pio. No nie może tak od dawna, no. Nie wiem, ile mał, miał Pio, ale później się go zapytam, ile miał. Yy, ile miał pucharków. Czy tu ktoś... Nie, myślałam, że ktoś tu weszedł, ale coś mi się zdawało. Chyba w tych krzakach ktoś jest. No, wiedziałam. To mi się pomyliły krzaki. Dobra, chodźmy. Uuu, wow, wow, zap. Kruk na kruka. Kto wygra? Kruk. Czyli nie wiadomo. Dobra, killa zrobił. Dobra, oje, za mało mam H P. Uff, dobra, Pio oczywiście porobił. Uff, nie zdążyłem ulta wziąć. A miałem już ulta wziąć. Czy ja użyłem ulta w ogóle wtedy? Nie wiem, ale chyba nie zdążyłem, więc będę mieć ulta już. Czy nie? Tak, będę mieć ulta już. Nie, nie, nie. Lagi. Nie, nie, nie. Uff, dobra. Na szczęście nie uciekłem. Nie, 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 Spajku, nie teraz. Nie, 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 no to będzie po nas. Dobra, ale chyba będzie plus. Tak, jak mówiłem, plus cztery. Dobra. Y no, dobiję chyba dzisiaj do tego megaboxa.
Dobra, jesteś gotowy? Dobra, Maxa bierze ze skinem. Więc zaczynajmy kolejną gierę. Chyba na odcinku wbiję. Na waszych oczach otworzę chyba Megaboxa, nie wiem. Ale chyba tak. Dobra, Pio już tu zginął. Sorry, że wziąłem Q Cuba i cię pozdrawiam, Pio. Okej, skrzyneczka. To zaczekam na Pio. No nie, nie zaczekam jednak. Dobra, zabiłem ją na lagach. Dobra, Rico tu jest. Bziko. Czemu się nie ruszasz? Dobra, chodź, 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 bocie. Aha, jednak na nich. Pio się ruszaj. No dobra, dzięki. A mi nie dał super szybkości. Nie, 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 nie. No i zginął. Ach, aż niemiło popatrzeć. Kurde, miałam ulta już. Jeden minus, no okej. Kurde, ja bym zmienił tą postać. O! Dobra. Zmieniam postać. Poddałem się. Napiszcie, jaki mam w Brawl Stars challenge zrobić, oprócz usuwaniu konta. Ja nie będę usuwać konta albo odinstalowywać Brawl Stars. Oprócz tego wszystko challenge, ale nie, nie ten. Ale nie tylko. Zmieniam postać. No niestety obaliłem to. No w komentarzu napiszcie mi challenge, jaki mam zrobić. Yy, tak, jaki mam challenge zrobić. Dopóki nie napiszecie w komentarzu, będę po prostu jakieś inne materiały nagrywał. No, już chce mi się zmieniać postać, więc zmieniłem. No, ale w komentarzu mi napiszcie, jaki challenge oprócz usuwaniu w konta w Brawl Stars. Nagram z tego materiał. No i będzie z tego materiał, tak. No, yy, chyba to chyba ostatnia giera i to by było na tyle. Nagram y, później kolejny materiał ale, y, z challenge'u.
Bo oprócz usuwania konta w Brawl Stars, no wszystko mogę, mogę wszystko zrobić dla widzów. Oprócz usuwania konta, ta konta nie usunę. Niestety, no słaby jestem. Niestety, yy, poddałem się. Nie chciało mi się już grać. No to wpi- piszecie w komentarzu, jaki mam challenge zrobić. No i napiszcie w komentarzu oprócz usuwania konta, pro, proszę, proszę. To będzie krótki materiał wtedy, ale wam to pokażę. Kurde! Nie, nie gin znowu. Dobra, znowu zginąłem, ale na szczęście ten typ jest dobry i dobrze, że gram na duo, bo dawno już bym zginął. Niestety ja już tak mam, że zmieniam postacie, no ale challenge to był challenge. Wow. No, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i elo!